Słuchasz podcastu Śląska Opinia. Najciekawsze rozmowy na temat bieżących wydarzeń ze Śląska o Śląsku, Polsce i Europie.
Patryk Białas, dzień dobry. Dziś w Zielonej Śląskiej Opinii o tym, dlaczego polski przemysł hamuje w dekarbonizacji i dlaczego może nas to drogo kosztować. Ponad połowa emisji pochodzi zaledwie z dziesięciu firm, które teoretycznie mogłyby być liderami zmian, ale wciąż brakuje realnych planów i odważnych decyzji. Rosnące ceny E U E T S i wymagania partnerów z Europy nie poczekają. O tym, co blokuje transformację, jak ją przyspieszyć, porozmawiam z Kamilem Laskowskim z Fundacji Instrat. Dzień dobry, Kamilu.
Dzień dobry.
Fundacja Instrat opublikowała trzecią edycję Bazy Emisji Przemysłowych. Jakie najważniejsze trendy i zmiany widać w danych za lata dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące dwudziestego czwartego i co najbardziej Ciebie zaskoczyło?
Tak, jeżeli mówimy o trendach, to najbardziej zaskakuje tak naprawdę brak trendu, a bardziej taka stagnacja, jeżeli mówimy o emisjach dwutlenku węgla z polskiego przemysłu, zwłaszcza jeżeli spojrzymy, porównamy te emisje z przemysłu z emisjami z energetyki, tak, które zwłaszcza w ostatnich dwóch, trzech latach spadło jedną czwartą, a z przemysłu tak naprawdę ledwie o kilka procent i to też te zmiany nie wynikają z jakichś działań dekarbonizacyjnych, tylko no z naturalnych rynkowych zmian w produkcji, które też wynikały oczywiście z kryzysu energetycznego wywołanego inwazją rosyjską na Ukrainę. I na przykład, jeżeli mówimy o sektorze nawozowym, zwiększonym importem nawozów, nawozów sztucznych z Rosji i Białorusi, które nie zostały objęte sankcjami, chociaż został nimi objęty gaz ziemny, ale produkt tego gazu ziemnego, czyli nawóz, nie został nimi objęty, więc te sankcje są tak omijane, że właśnie zamiast gazu jest importowany gotowy produkt, bardzo konkurencyjny w porównaniu z polskim produktem i na przykład w takich, w takich azotach, tak, które produkują nawozy sztuczne, Polska Spółka Skarbu Państwa, emisje spadły istotnie, ale właśnie wynikało to z zawirowań, negatywnych zawirowań rynkowych, chociaż ogólnie trend jest raczej utrzymujący się.
W raporcie pokazujecie, że za ponad połowę emisji odpowiada zaledwie dziesięć firm. Co konkretnie powstrzymuje takich największych graczy jak Orlen, ArcelorMittal, cementownie K G H M przed odważniejszymi inwestycjami?
Z jednej strony jest to trochę niesprzyjające otoczenie prawne, regulacyjne, tak? Dla cementowni taką jedyną właściwie na teraz dostępną technologią dekarbonizacji jest wychwyt, transport i magazynowanie dwutlenku węgla. No ale w tej chwili w Polsce tego dwutlenku węgla nie można magazynować, dlatego że rozporządzenie Ministerstwa Klimatu nie dopuszcza takiej możliwości.
Rozporządzenie to ma być niebawem nowelizowane właśnie z uwzględnieniem głosów branży cementowej, która nawet chce się dekarbonizować. Jedna z cementowni na północy Polski, na Kujawach, już taki projekt wychwytu dwutlenku węgla prowadzi, no ale w związku z tym, że nie może dwutlenku węgla magazynować w Polsce, to musi go oczywiście znacznie drożej transportować drogą morską do takich magazynów w Norwegii. Z drugiej strony niesprzyjające może być to, zwłaszcza jeżeli mówimy o hutnictwie stali, że sektor ten jest zdominowany przez międzynarodowy kapitał, tak? Na przykład spółka ArcelorMittal, właściciel huty w Dąbrowie Górniczej, to jest spółka indyjska, tak, która niekoniecznie musi troszczyć się o przyszłość swojej produkcji w Polsce, no bo ma konkurencyjne czy bardziej sprzyjające warunki dla swojego działania, chociażby w swojej ojczyźnie, w Indiach, gdzie premier Modi bardzo promuje rozwój hutnictwa stali, więc zawsze może tam się wycofać i próbować zalewać polski rynek stalą eksportowaną, tak, eksportem z Indii. Z trzeciej strony, na przykład jeżeli spojrzymy na spółkę nawozową, czyli na Azoty, no to duże problemy finansowe, tak, wynikające z tego zalewu nawozów rosyjskich i białoruskich na polski rynek. Trudna sytuacja nie pozwala im na masowe inwestycje, mimo że jak spojrzymy sobie na ich strategię, to jakieś ambicje w tej, w tej spółce są.
Teraz chciałem zapytać o technologię, bo z, z jednej strony wspominasz y, rozwiązania, wspominasz o tym, że zagraniczne firmy, w raporcie wspominacie, że w Niemczech, w Holandii czy Włoszech rządy aktywnie wspierają dekarbonizację hutnictwa, sektory y, otrzymują y, również wsparcie poza granicami naszego kraju. Jakie technologie tak naprawdę sprzyjają redukcji emisji przemysłowych w Polsce i nie tylko, i na świecie?
Mhm. Tak, spoglądając na emisje z przemysłu, no to widzimy, nawet sam wspomniałeś o tym, że za prawie połowę emisji odpowiada dziesięć zakładów przemysłowych, tak? To są te zakłady z przemysłu ciężkiego, najbardziej emisyjnego. I to są często emisje pochodzące z, nie tak jak w przypadku energetyki, ze spalania paliw, tylko z procesów przemysłowych, tak? Z różnych reakcji chemicznych, które zachodzą w trakcie produkcji przemysłowej, no i których nie można wyeliminować poprzez zastosowanie po prostu odnawialnych źródeł energii, no tylko wymagałoby to zmiany w ogóle całej technologii produkcji i te technologie nie zawsze są dostępne. Tak naprawdę, mówiąc ogólnie, przemysł ma, przemysł ciężki ma dostępne dwie ścieżki dekarbonizacji. Jedną z nich jest, tak jak już mówiłem w przypadku cementowni, wychwyt, transport i magazynowanie podziemne dwutlenku węgla, tak? To są instalacje, które można dostawiać tak naprawdę do dzisiaj funkcjonujących instalacji, tak, do tych już działających technologii. Po prostu dwutlenek węgla emitowany z tych procesów produkcyjnych można wychwycić i zmagazynować i w ten sposób zredukować ślad węglowy takiego zakładu przemysłowego. No natomiast są sektory, w których akurat ta technologia nie będzie optymalna, na przykład jeżeli mówimy o hutnictwie stali, tam dwutlenek, tam wychwyt dwutlenku węgla pozwala tylko na, na niecałkowitą redukcję emisji dwutlenku węgla, tak szacujemy, że to może być siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent. No i tutaj ym, lepszym wyborem wydaje się zastosowanie wodoru, który może zastąpić koks w procesie produkcji stali. No i wiadomo, koks to węgiel, z węgla dwutlenek węgla, z wodoru emisji bezpośrednich dwutlenku węgla nie ma. Więc to jest rozwiązanie technologiczne dla hutnictwa, ale też dla innej branży z przemysłu ciężkiego, czyli dla um, przemysłu nawozowego, tak? Bo tam również wodór jest wykorzystywany w procesie produkcji nawozów. Obecnie ten wodór pochodzi z gazu ziemnego, a może być bezpośrednio tak pozyskiwany chociażby w procesie elektrolizy.
A teraz w raporcie wspominacie też o potencjale obok tych technologii wodorowych C C S i C C S U, infrastrukturę C O dwa. Jak to wygląda w Polsce? Jakie jest tu i teraz dla infrastruktury C O dwa? Jaka jest wykonalność infrastruktury C O dwa dla polskich firm?
Tak jak mówiłem, potężną barierą w tej chwili regulacyjną dla rozwoju tej infrastruktury jest, są przede wszystkim niesprzyjające regulacje, które nie pozwalają tak naprawdę na rozwój infrastruktury, jeżeli mówimy o magazynach, tak? Teoretycznie rurociągi już mogłyby chyba powstawać, no ale te rurociągi muszą dokądś prowadzić, tak? Którymi można przesyłać dwutlenek węgla do miejsc magazynowania. No dopóki nie ma magazynów, no to nie ma też ich dokąd przesyłać. Z drugiej strony, jeżeli popatrzymy sobie na strumień regulacji z Unii Europejskiej, no to widzimy nacisk na rozwój tej infrastruktury. Tak? Jest taki akt prawny Net Zero Industry Act, w którym Unia Europejska mm, zobowiązała firmy paliwowe, tak, czyli u nas Orlen, do zapewnienia możliwości magazynowania dwutlenku węgla. Tam są określone kwoty dla każdej z firm paliwowych w Unii Europejskiej, no i wśród nich znalazł się Orlen, który do dwa tysiące trzydziestego roku, roku bodaj ponad milion ton dwutlenku węgla musi, musi pozwolić na składowanie, udostępnić infrastrukturę dla składowania, magazynowania takiej ilości dwutlenku węgla. Infrastrukturalnie nie są to inwestycje niemożliwe, tak? Rurociągi na C O dwa czy miejsca magazynowania funkcjonują chociażby w Norwegii, o której mówiłem, tak, od niedawna, od, ale od dawna funkcjonują chociażby w Stanach Zjednoczonych, więc inżynieryjnie nie jest to zadanie nieosiągalne.
Polacy lubią narzekać. Czy w waszym raporcie, w waszych badaniach widzicie w polskim przemyśle jakieś pozytywne przykłady firmy, które rzeczywiście zaczynają myśleć strategicznie o dekarbonizacji?
Mhm, tak, wspominałem o tej cementowni Kujawy, tak, której właścicielem jest firma dawniej Lafarge, teraz Holcim, która jest co prawda firmą międzynarodową, ale jednak myśli o utrzymaniu swoich aktywów w Polsce i, i szerzej w Europie. Też z tego powodu, że cement niekoniecznie ma takie właściwości, które by pozwalały go z daleka importować, tak? Więc niejako chcąc utrzymać swoją produkcję, no trzeba te obecnie zlokalizowane zakłady również utrzymać w tym miejscu, w którym są. No i to sprawia, że cementownie ambitnie myślą o swojej, o swojej dekarbonizacji, nawet te polskie, tak? Wskazałem na, na przykład cementowni Kujawy, która taki projekt, mimo tego niesprzyjającego krajowego otoczenia regulacyjnego już realizuje, tak? Próbuje to obejść w pewien sposób, żeby dwutlenek węgla eksportować do magazynów w Norwegii. Ale cementownie ogólnie są pozytywnie, pozytywnie zorientowane na, na dekarbonizację, na, wych, na wychwyt magazynowanie dwutlenku węgla, no tylko że poza tą cementownią kujawską są zlokalizowane głównie na południu Polski, więc eksport wychwyconego z nich dwutlenku węgla drogą morską raczej nie wchodzi w grę, tak, to by pociągało za sobą dodatkowe koszty. One by chciały mieć dostępne blisko magazyny na dwutlenek węgla i akurat Polska dysponuje tutaj bardzo dużym potencjałem geologicznym na składowanie, na magazynowanie dwutlenku węgla. Więc te ambicje są, zwłaszcza w przemyśle cementowym, no ale właśnie są hamowane regulacjami. Ja bym jeszcze może wspomniał o negatywnych, negatywnych przykładach i może Polacy lubią narzekać, ale to warto zawsze o tym wspomnieć, zwłaszcza jeżeli mówimy o firmach niepolskich, tak jak mówimy na przykład o Arcelorze Mittalu, tak właścicielu huty w Dąbrowie Górniczej, który nie przedstawił wciąż publicznie, bo nieformalnie różne propozycje padały, nie zawsze wiarygodne, tak, ale publicznie nie przedłożył wciąż żadnego wiarygodnego planu transformacji swoich aktywów położonych na Górnym Śląsku i na Opolszczyźnie i w Krakowie również, gdzie, gdzie ma walcownię, co oczywiście rodzi, rodzi pewne ryzyka. No i jeżeli chcemy te miejsca pracy utrzymać, a w całym łańcuchu to może być nawet tak prawie dwieście tysięcy miejsc pracy, tak, generowanych w ogóle przez hutnictwo stali na południu polskim, no to trzeba na ArcelorMittala presję wywierać, żeby jednak pomyślał o zachowaniu konkurencyjności i przyszłości swoich hut w Polsce.
Płynnie przechodzimy do kolejnego tematu, czyli konsekwencji społecznych. Jakie konsekwencje społeczne może mieć brak transformacji, zwłaszcza dla takich regionów przemysłowych jak województwo śląskie? W raporcie pada liczba kilkunastu tysięcy miejsc pracy zagrożonych likwidacją.
Tak, i to jest skromny szacunek i tak, bo te kilkanaście miejsc pracy właśnie odnosi się konkretnie do, do huty w Dąbrowie Górniczej, tak, która w całym łańcuchu razem z walcowniami, z koksownią zatrudnia blisko dziesięć tysięcy osób. Jeszcze dodatkowo tak generuje miejsca pracy w górnictwie węgla koksowego, tak w śląskich kopalniach J S W. To jest prawie dziesięć tysięcy górników, którzy zawdzięczają pracę właśnie popytowi na koks ze strony huty w Dąbrowie Górniczej, więc bezpośrednio zagrożonych rzeczywiście jest kilkanaście, dwadzieścia tysięcy miejsc pracy, ale ze strony samego hutnictwa, prawda? Więc co dopiero ze strony innych sektorów, tak chociażby spójrzmy na cement, tak cały, cały sektor budowlany wisi na dostawach cementu, można powiedzieć. A on jest akurat istotnym, istotnym komponentem polskiej gospodarki. Jeszcze bym chciał zwrócić uwagę na taki silny w Polsce mit deindustrializacji z lat dziewięćdziesiątych, tak, kiedy zamykano właśnie najczęściej zakłady przemysłu ciężkiego, tak, wtedy nieefektywne. Co prawda ten mit często jest zbyt daleko idący, bo ta produkcja przemysłowa w Polsce rzeczywiście trochę się wyprowadziła z przemysłu ciężkiego, przeniosła się na przemysł lekki, więc nie możemy ogólnie mówić o upadku przemysłu w Polsce, co zresztą też wynika z naszej bazy, bo widzimy, że te emisje przes-, przes-, przemysłowe od lat utrzymują się na podobnym poziomie, tak więc nie obserwujemy w tej chwili zjawiska ponownej dezindustrializacji, tak, ale grozi nam, grożą nam takie punktowe miejsca zapalne, tak, w pobliżu zakładów przemysłu ciężkiego, które rzeczywiście, jeżeli konkurencyjność utracą, to, no to mogą się zamknąć i co byłoby też z negatywnymi konsekwencjami dla miast, w których płacą podatki na przykład. Taki ArcelorMittal rocznie za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok za samego podatku od nieruchomości zapłacił dwieście milionów złotych, tak? To są bardzo duże kwoty. Więc brak takiego istotnego płatnika też by się przełożył nie tylko na ludzi bezpośrednio zatrudnionych w takim zakładzie pracy, ale też na usługi publiczne w ogóle w mieście, który zależy od, od firmy przemysłowej.
I na zakończenie chciałem zapytać, co powinno się wydarzyć w ciągu najbliższych dwóch lat, aby ten europejski pociąg dekarbonizacji i konkurencyjności nie odjechał polskiemu przemysłowi.
Dobrze, że o tym mówisz, bo właśnie ja też mam takie wrażenie, że Możemy mieć do czynienia z dekarbonizacją dwóch prędkości. Jak spojrzymy na przykład o to, jak intensywnie polskie firmy przemysłowe aplikują o dofinansowanie ze środków unijnych na inwestycje dekarbonizacyjne, no to owszem, mamy, mamy ten flagowy przykład huty cementowni na Kujawach, tak, która swój, swoją instalację wychwytu dwutlenku węgla finansuje właśnie z unijnego funduszu innowacyjnego, ale jeżeli skonfrontujemy liczbę aplikacji z Europy Środkowo-Wschodniej, w tym z Polski, z liczbą aplikacji, które przedkładają do Funduszu Innowacyjnego firmy przemysłowe we Francji, w Niemczech czy w Hiszpanii, no to jest ogromna różnica. Tam na każdy, na każdy nabór jest co najmniej kilkadziesiąt, kilkadziesiąt projektów, tak, w Polsce w porywach dziesięć, tak, albo kilkanaście. Więc potrzeba przede wszystkim ambicji i, i planu, bo nie trzeba koniecznie realizować wszystkiego ze swoich środków, tak? Są instrumenty finansowe, które w tym pomagają, będą się rozwijać. Unia Europejska będzie wdrażać w przyszłym roku Bank Dekarbonizacji Przemysłu, to będzie dodatkowe sto miliardów euro w ramach Unii Europejskiej na dekarbonizację, więc polskie firmy przemysłowe muszą chętnie sięgać po te środki, to przede wszystkim. Brakuje wizji, ambicji i strategii. No i są oczywiście problemy, które można rozwiązać w trymigarze, tak powiem, jak chociażby te, te, te bariery regulacyjne przy rozwoju infrastruktury C C S, tak, związanej z wychwytem, magazynowaniem dwutlenku węgla.
Kamilu, dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Patryku, również bardzo dziękuję, pozdrawiam wszystkich słuchaczy.
To był podcast Zielona Śląska Opinia. Dziś z Kamilem Laskowskim z Fundacji Instrat rozmawialiśmy o tym, co musi się wydarzyć, by polski przemysł nie został w tyle i jak największe firmy mogą stać się liderami, jeśli postawią na dekarbonizację. Dzięki za słuchanie. Subskrybujcie, bądźcie z nami i do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Jeżeli podoba Ci się to, co robimy, dołącz do klubu Śląskiej Opinii. Wesprzyj nas za cenę jednej kawy na mieście. Wejdź na śląska opinia kropka p l ukośnik klub. Do usłyszenia.